To inwestycja, z której szczególnie zadowoleni są zapewne mieszkańcy miejscowości Myje. Dzięki niej, chcąc dotrzeć do drogi krajowej nr 11, nie muszą już bowiem przejeżdżać przez Ostrzeszów. Mowa o zakończonej właśnie przebudowie ulicy Bukowej. Jej koszty zamknęły się kwotą 3 600 000 złotych, z czego 2 100 000 złotych pochodziło z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Ta droga ułatwi życie nie tylko mieszkańcom Ostrzeszowa, Myj również Kuźnik, bo tak naprawdę przecina trzy miejscowości. Jest to fantastyczny bypass dla tych mieszkańców, który pozwoli skrócić drogę w kierunku czy to na Ostrów, czy nawet na Kępno, omijając wjazd do Ostrzeszowa, korzystanie z ulicy Leśnej, która i tak jest dosyć mocno już dociążoną ulicą. A równocześnie uzyskaliśmy ciąg pieszo-rowerowy, który tak naprawdę tworzy piękną pętlę, poczynając od Ostrzeszowa przez Myje do Krajowej Jedenastki, tak więc czy to spacery, czy aktywność na rowerze, na rolkach jak najbardziej będzie teraz wskazana i możliwa.
Prace swoim zakresem objęły budowę odcinka o długości ponad 1200 metrów, w tym wykonanie nawierzchni bitumicznej jezdni o szerokości 5,5 metra, budowę ścieżki pieszo-rowerowej, budowę chodników i zjazdów, wykonanie odwodnienia i oznakowanie pionowe oraz poziome. Można się spodziewać, że z nowej drogi chętnie korzystać będą cykliści.
Taka pętla rowerowa, piesza, można powiedzieć okalająca lasek klasztorny została domknięta. A tak jak powiedzieliśmy, no przede wszystkim też komfort życia poprawi się dla mieszkańców, którzy przy tej drodze mieszkają, ale też dla tych, którzy będą mogli skrócić czas przejazdu. Zachęcamy do korzystania. Myślę, że wiele osób odkryje tak naprawdę te tereny przy okazji wybudowania tej drogi,
O ile na Bukowej roboty budowlane dobiegły już końca, to wciąż trwają one na ulicy Wiejskiej,
która to faktycznie doczekała się również generalnego remontu z wymianą instalacji wodno-kanalizacyjnej, z dobudowaniem brakującej części chodnika, jak również trwają i mają się już ku końcowi prace na wiaduktach kolejowych.
Ponadto końca dobiegają procedury przetargowe zmierzające do wyłonienia wykonawcy przebudowy ulic Chmielnej, Garncarskiej i Piekary. Wkrótce ogłoszony zostanie przetarg na przebudowę ulicy Świętego Mikołaja, a jesienią spodziewać się należy modernizacji ulicy Kaliskiej, na której, jak już informowaliśmy, powstaną dwa ronda najazdowe.